Jak długo jeszcze polski system podatkowy będzie zagraniczną konkurencję traktował lepiej niż nasze firmy?
Ale fikcyjna firma polegająca na tym, że w, w Polsce jest fabryka, a siedziba spółki, która kieruje tą fabryką, jest w Luksemburgu.
A my w Polsce, kupując produkty, które, przypominam, zostały wyprodukowane w naszym kraju, ponosimy najgorszy koszt, tak zwany podatek od biedy.
To jest podatek bez sensu.
Właściciel firmy InPost, czyli Rafał Brzoska, jak co roku podsumował, ile jego firma zapłaciła podatku dochodowego C I T, a ile jego konkurencja. Posłuchajcie.
Moi drodzy, InPost w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odprowadził do polskiego budżetu rekordowe dwieście pięćdziesiąt milionów złotych z tytułu podatku dochodowego C I T. To stanowi aż cztery przecinek siedem procent naszych przychodów. Ale to, co jest najbardziej szokujące, to to, że te dwieście pięćdziesiąt milionów złotych to jest dwa i pół raza więcej niż wszyscy nasi konkurenci razem wzięci.
Firma InPost zapłaciła więc dwieście pięćdziesiąt milionów złotych podatku C I T. Dla porównania spółka Google w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zapłaciła tego podatku tylko trzydzieści sześć milionów złotych. Facebook za pośrednictwem Facebook Poland spółka z ograniczoną odpowiedzialnością zapłacił nieco ponad dziewięć milionów. Kwota podatku Amazon wyniosła niecałe piętnaście milionów złotych, a Apple Poland spółka z ograniczoną odpowiedzialnością nieco ponad czterdzieści pięć milionów złotych.
Ale prawdziwy szok jest, gdy spojrzymy na dwóch kluczowych zagranicznych konkurentów działających w Polsce. Francuskie D P D na rynku polskim, moi drodzy, przy czterech miliardach przychodu odprowadziło do Polskiego Urzędu Skarbowego raptem trzydzieści trzy miliony złotych. To zero przecinek osiem procent przychodów. Ale prawdziwy szok to niemiecki D H L, który przy dwóch przecinek sześć miliarda przychodów nie odprowadził nawet całego miliona złotych do Polskiego Urzędu Skarbowego.
Podatek dochodowy C I T w zamierzeniu ma prowadzić do dzielenia się zyskami przez rentowne firmy ze społeczeństwem. W jaki sposób? Poprzez obciążenie tym podatkiem tylko tych firm, które faktycznie zarabiają i ma to następować proporcjonalnie do ich zysków. Spójrzcie na obrazek. Tak obliczony dochód mnoży się razy określoną w prawie stawkę procentową, która wynosi od zera do kilkudziesięciu procent w zależności od kraju. I wtedy wychodzi nam kwota podatku do zapłaty przez daną firmę.
Jeżeli zderzymy to z tym, że ten sam niemiecki D H L na poziomie grupowym odprowadził do budżetów w różnych krajach, ale największy podatek w Niemczech, łącznie jeden przecinek sześć miliarda euro podatku, to ten niecały milion złotych w Polsce jest szokujący, przyznacie sami.
Podobnie jak podatek dochodowy od osób fizycznych, czyli P I T, podatek dochodowy od osób prawnych, czyli C I T, jest podatny na manipulacje. Stosunkowo łatwo jest zaniżać dochód, manipulując tym, co od niego odejmujemy, czyli manipulując kosztami. W skrócie, zawyżając te koszty i osiągając tym samym oficjalnie niższy dochód, co skutkuje niższym lub wręcz zerowym podatkiem. Niektóre firmy tak sobie radzą, by zmniejszyć lub wręcz uniknąć opodatkowania podatkiem C I T w ogóle. Zagraniczne korporacje od wielu lat przesuwają dochód do rajów podatkowych lub do krajów, w których powstały. Skutkuje to zmniejszoną ściągalnością i dyskryminacją firm, które sumiennie płacą ten podatek C I T, takich jak na przykład InPost. Taki proceder ma miejsce w wielu krajach i Polska nie jest tutaj jakimś odosobnionym przypadkiem. Polski fiskus, żeby jakoś sobie z tym radzić, wprowadził mechanizmy kontrolujące. Jeżeli firmy są powiązane, na przykład mają wspólnego właściciela, fiskus sprawdza, czy ceny transferowe, czyli ceny usługi lub towaru, którym te firmy się wymieniają, nie są sztucznie zawyżane lub zaniżane. Fiskus weryfikuje w ten sposób, czy taka cena oscyluje w okolicach cen stosowanych w podobnych transakcjach pomiędzy obcymi firmami, gdzie, krótko mówiąc, tych cen nie da się sztucznie ustawić. Obecne prawo nakłada na podmioty przekraczające określone progi kwotowe, czyli generalnie na duże firmy, daleko idące obowiązki sporządzenia skomplikowanej dokumentacji. Mają w niej udowodnić, że nie manipulowano cenami, które zapłaciła firma operująca w Polsce i że są to ceny zbliżone do tych rynkowych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wytypowanych do kontroli w zakresie cen transferowych zostało dwieście dziewięćdziesiąt pięć podmiotów, z czego aż dwieście osiem kontroli wykazało nieprawidłowości prowadzące do doszacowania blisko czterystu czterdziestu siedmiu milionów złotych dochodu oraz stu sześćdziesięciu jeden milionów zmniejszenia straty. Dla podatników wiązało się to z wpłatami należności na rzecz organów w kwocie razem około osiemdziesięciu czterech milionów złotych, co daje średnią kwotę należności około czterystu trzech tysięcy złotych przypadającą na jednego podatnika, u którego wykryto nieprawidłowości w obszarze cen transferowych. Skoro ponad siedemdziesiąt procent kontroli wykazało nieprawidłowości, to skala manipulacji kosztami i unikania podatku C I T wydaje się być niepomiernie większa. Jak widać, państwo zmuszone jest przeznaczać dużo zasobów na kontrole podatkowe. Próbuje więc uszczelniać przepisy. Z kolei firmy doradcze, które zajmują się podatkami, lobbują już na etapie tworzenia prawa, by wprowadzać pewne wyłączenia i ulgi, które można by potem jakoś sprytnie wykorzystać. Ustawy dotyczące podatku dochodowego stają się w ten sposób pokręcone i niezrozumiałe nawet dla prawników.
To jest podatek bez sensu. I nie tylko w Polsce. To jest podatek bez sensu na całym świecie. Warren Buffett ostatnio strasznie narzekał, że zapłacił podatek dochodowy proporcjonalnie do dochodu niższy od swojej sekretarki. To jest przypadłość systemu podatków dochodowych istniejących na całym świecie. To nie są dobre podatki, to są złe bardzo podatki. Pozwólcie Państwo dwa artykuły przepisów przejściowych. Do przychodu podatników podatku dochodowego uzyskanych od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku do dokładnego zbicia nieruchomości praw, do których znajdą zastosowanie artykuł dziesięć ustęp jeden punkt osiem litera A C ustawy zmienianej w artykule jeden ustęp jeden punkt jeden nabytych lub wybudowanych w okresie od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego stosuje się na potrzeby rozliczenia podatku wprowadzonego ustawy o artykule dwa ustęp jeden zasady określone w ustawie, o której mowa w artykule jeden punkt jeden w brzmieniu obowiązującym na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego. Do przychodu podatników podatku dochodowego z odpłatnego zbycia składników majątku, do których znajdowało zastosowanie artykułu dwanaście ustęp dziesięć a ustawy, o której mowa w artykule jeden ustęp jeden punkt trzy ustawy, wykorzystywanych poza działalności gospodarczej, które zostały nabyte lub wybudowane w okresie od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego stosuje się odpowiednio dla potrzeb rozliczenia podatkowego wprowadzonego ustawy o artykule dwa przepisy artykułu dwanaście ustęp dziesięć a ustawy, o której mowa w artykule jeden ustęp jeden punkt trzy w brzmieniu obowiązującym na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego i artykuł dwadzieścia jeden ustęp jeden punkt sto dwadzieścia sześć oraz artykuł trzydzieści e ustawy, o której mowa w artykule jeden ustęp jeden punkt jeden w brzmieniu obowiązującym na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego.
Załóżmy jednak, że dana zagraniczna firma stosuje tak zwane ceny transferowe i przy nich nie kombinuje. Po przyjrzeniu się jej wewnętrznym transakcjom okazuje się jednak bardzo często, że powiązane z nią podmioty, którym płaci za takie usługi jak na przykład licencje, usługi dystrybucji, surowce i tak dalej, mają siedziby za granicą. I to im firma operująca w Polsce przelewa dużą część obrotu, by uniknąć zapłacenia od niego podatku tutaj. I to te zagraniczne firmy stają się wtedy sztucznie zyskowne zamiast polskich firm.
Kolejne pytanie, Ron. Dlaczego polski InPost płaci kilkaset razy większą kwotę podatku niż niemiecki D H L? Jak długo jeszcze polski system podatkowy będzie zagraniczną konkurencję traktował lepiej niż nasze firmy?
Tutaj są oczywiście dwa obszary. Pierwszy to tak zwane ceny transferowe i tutaj Ministerstwo Finansów prowadzi aktywne, aktywne prace na rzecz tego, aby więcej podatków było płacone, płacone w naszym kraju przez firmy zagraniczne, które prowadzą tutaj działalność. Tutaj też akurat w tym wypadku można zwrócić uwagę na to, że akurat InPost ma trochę inną strukturę biznesu niż D H L, bo ma paczkomaty, których, których pozostałe firmy Nie mają albo mają ich bardzo niewiele, no na tych paczkomatach rentowność jest znacznie większa, co też przełoży się na wyższy podatek, ale tutaj absolutnie zgadzam się, że należy walczyć ze zjawiskiem cen transferowych, czyli krótko mówiąc zostawiania w Polsce kosztów, a wyprowadzania zysków poza, poza Polskę.
Zgodnie z danymi Polskiego Instytutu Ekonomicznego łączna kwota podatku C I T bezprawnie nienaliczonego przez firmy wzrosła w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego z dwóch i trzech dziesiątych miliarda złotych do aż czterech i jednej dziesiątej miliarda złotych. Tyle samo wyniósł w dwa tysiące dwudziestym roku brak we wpływach z C I T spowodowany transferowaniem zysków za granicę. Jak donosi Instytut, w roku dwa tysiące dwudziestym aż pięćdziesiąt dziewięć procent zysków wyprowadzonych za granicę powędrowało do Królestwa Niderlandów, dawna Holandia, i do Irlandii, a następnie prawdopodobnie do rajów podatkowych. W takiej sytuacji urzędy skarbowe na całym świecie póki co są bezradne.
Oczywiście każdemu przysługuje domniemanie działania zgodnie z prawem. Czyli każdemu, czyli każdemu trzeba udowodnić, że działa niezgodnie z prawem. Ale fikcyjna firma polegająca na tym, że w, w Polsce jest fabryka, a siedziba spółki, która kieruje tą fabryką, jest w Luksemburgu, no nie jest chyba stanem, który można uznać za zgodny ze zdrowym rozsądkiem.
No, ale nie jesteśmy.
No przecież zadałem to pytanie w telewizji, zaprosił mnie pan redaktor Pospieszalski, te brednie słuchałem, że pitu fabryki się nie da ukryć. Fabryki się nie da ukryć, ale obroty się można ukryć, bo siedzibą tej fabryki może się okazać Luksemburg, prawda? I ta fabryka może się nie zajmować produkcją, tylko przerobem uszlachetniającym i wystawiać fakturę tylko na co? Na usługę przerobu.
Co prawda od dwa tysiące dwudziestego roku wpływy z C I T do polskiego budżetu zaczęły rosnąć, ale nie doszło do przełomowego polepszenia ściągalności tego podatku. Dlatego, począwszy od zysków osiągniętych za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym firmy działające w Polsce, również te zagraniczne, które nie osiągają określonej w przepisach rentowności, czyli pewnego progu zysków w relacji do obrotów, będą zmuszone płacić podatek minimalny. Jest to dziesięcioprocentowy podatek C I T. To rozwiązanie przewidziane w tak zwanym Polskim Ładzie, którego wejście w życie przesunięto z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego właśnie na rok bieżący.
Zgodnie z artykułem dwudziestym czwartym C A ustawy o C I T, dziesięcioprocentowy minimalny podatek dochodowy od osób prawnych obciąża spółki mające siedzibę lub zarząd na terytorium R P. Ważny jest więc stosunek dochodu do przychodu. Jeśli będzie on mniejszy niż dwa procent, przedsiębiorca zapłaci podatek minimalny.
Sama idea wydaje się być słuszna, ale jak to zawsze bywa, nowe przepisy wrzucają do jednego worka zarówno polskie firmy mające realnie niewielkie zyski, jak i sprytne zagraniczne korporacje zatrudniające za grube pieniądze tabuny najlepszych prawników, którzy dzień i noc rozkminiają, jak ominąć podatki. Czas pokaże, czy te drugie znów wykorzystają ustawowe wyjątki i unikną opodatkowania. Wyspecjalizowane firmy doradcze zazwyczaj nie chwalą się za darmo swoimi patentami na tak zwaną optymalizację podatkową, ale pojawiły się już pierwsze sygnały o lukach w tej regulacji.
I teraz szczególnie jest to ważne dla większości inwestorów nieruchomościowych zagranicznych, którzy w Polsce Tak naprawdę mają tylko nieruchomości, tak? Czyli albo bezpośrednio inwestują w nieruchomości, albo posiadają udziały, są właścicielami udziałów w spółkach z o o, które są właścicielami nieruchomości. I tutaj w tym przypadku organy podatkowe potwierdziły, że taka działalność jakby nie tworzy zakładu dla tego podmiotu zagranicznego, więc nie będzie on podlegał pod przepisy dotyczące podatku minimalnego.
Dlatego ceny transferowe i podatki minimalne sobie, a nam nie pozostaje nic innego niż promować patriotyzm konsumencki. Kupujmy zatem polskie produkty polskich marek, które nie dość, że odprowadzają w Polsce podatki, to jeszcze zostawiają dużo większą część zysku w kieszeni Polaka. Poprzez kupowanie produktów polskich producentów uczciwie odprowadzających podatki, takie jak wspomniany C I T, wspieramy budżet państwa i jednocześnie dajemy możliwość polskim firmom wejść w kolejne stadium rozwoju. Posłużmy się przykładem podanym w tej publikacji. Mamy inwestora zagranicznego. Wybiera on sobie jakąś spółkę produkcyjną w Polsce, żeby wytworzyła dla jego firmy jakiś produkt. Następnie inwestor zagraniczny odsprzedaje ten produkt do należącej do niego specjalnej spółki dystrybucyjnej w Polsce. Przy okazji dolicza sobie do ceny na przykład trzydzieści procent tak zwanego narzutu. Jego spółka dystrybucyjna oferuje następnie ten produkt polskim klientom. W ten sposób zagraniczny inwestor wyprowadza marżę do swojego kraju. A my w Polsce, kupując produkty, które, przypominam, zostały wyprodukowane w naszym kraju, ponosimy najgorszy koszt, tak zwany podatek od biedy, ponieważ wytransferowane pieniądze nie wracają już do obiegu w naszym kraju. Pozostają gdzieś za granicą, na przykład u Niemców. Jak możemy przeczytać w raporcie, jeśli za zarobione w kraju pieniądze konsumujemy towary z importu, pomniejszamy w Polsce P K B, portfel narodowy. Podobnie dzieje się, jeśli kupujemy produkt zawierający znaczną ilość wartości dodanej z importu. Jeśli w Polsce chcemy więcej zarabiać, większą wagę musimy przywiązywać do wydawania naszych pieniędzy. Jeżeli pozostawiasz pieniądze w kraju, to one do ciebie wrócą. Przy decyzjach zakupowych nie tylko wybieramy dla siebie produkt, lecz także decydujemy o tym, w którym kraju będą powstawać nowe miejsca pracy, a co za tym idzie, będą też wyższe zarobki. Jest to również szansa dla rodzimych firm, by korzystając ze stosunkowo dużego polskiego rynku wewnętrznego, mogły budować efekt skali, którego tak bardzo nam brakuje. Jeśli więc następnym razem będziesz miał lub miała dylemat, który produkt lub usługę wybrać, mam dla Ciebie super radę. Wybieraj to, co polskie. Kupuj produkty z polskim kodem kreskowym zaczynającym się od pięćset dziewięćdziesiąt, co oznacza, że są wytworzone w Polsce. A informacje, czy producent czy sprzedawca tak wytworzonych w Polsce dóbr odprowadza podatek C I T, są zazwyczaj łatwo dostępne w internecie. Na koniec pokażemy Wam, ile duże, znane niemieckie firmy, głównie z branży moto, zapłaciły w Polsce podatku C I T za okres od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące dwudziestego roku. Myślę, że możecie być zaskoczeni. Dla bardziej zaawansowanych istnieje możliwość sprawdzenia pod tym kątem każdej spółki handlowej działającej na terenie R P. Instrukcja w opisie do filmu. Daj znać koniecznie w komentarzu, czy od teraz będziesz starał lub starała się wybierać polskie firmy i trzymaj się!